Zusje kontra wszyscy. Rozdział drugi. Pomniejszy konflikt.
Oskarżam Zusję za celowy taran na kutrach i wyzwiska. Płynąłem na swoje miejsce, gdzie zawsze łowię ryby. Widziałem, że ktoś się zbliża kutrem w moją stronę. Zostałem perfidnie staranowany. Oczywiście próbowałem odbić, żeby uniknąć tego trola, ale nie udało mi się to. Chciałbym zaznaczyć, że Zusje w ostatnich dniach wysyła fake reporty na graczy, prowokuje różnymi sytuacjami. Dzisiaj dusiła klakson na kosiarkach i zwyzywała od frajerów, to czuję się zobowiązany.
Pływałeś ze mną wtedy i nie kłam na mnie, bo prowokujesz mnie cały czas i teraz wysyłasz na mnie raporty jakieś dziwne, nie wiadomo skąd.
Nie przypominam sobie, żebym z tobą kiedykolwiek pływał. Dla mnie jesteś zwyczajnym trolem, który najpierw prowokuje graczy takimi zachowaniami, a potem reportuje za rzekome prowokacje w twoją stronę. Niestety nikt do tej pory nie przyjrzał się sprawie z bliska. Jeśli rzekomo cię prowokuje cały czas, to śmiało możesz przedstawić wszystko tutaj. Tylko wiem, że tego nie zrobisz, bo to zmyślona historia. Logi twoich kar mówią jasno, że to nie pierwszy raz. Chciałbym się dowiedzieć, co inni gracze mają do powiedzenia w tym temacie, bo pewnie jest ich wielu. Od siebie nie mam nic więcej do dodania.
Uwzięliście się na mnie, jak na każdą dziewczynę na tym serwerze, odczep się ode mnie w końcu, bo ja nic nie zrobiłam i przekaż to swoim kolegom i po drugie, ja nie piszę raportów na was bez powodu, bo jak piszę, to mam powód do tego.
Teraz mnie obwiniasz za to, że mnie staranowałaś i stracisz prawo jazdy na kutry?
Pływałeś ze mną wtedy i to było dawno teraz. Po takim czasie ty piszesz, że taranowałam specjalnie, uwziąłeś się na mnie, bo kto mądry pisze takie skargi. Ja nigdy na nikogo tu nie napisałam skargi jeszcze. Na tych kutrach nic nie widać, to po pierwsze i nie wymyślaj sobie, a napisałam na ciebie frajerze, ale dostałam warna. Za to dzisiaj już, więc odczep się ode mnie.
Starałem się być obiektywny przez cały ten czas. Myślałem, że serio jest coś na rzeczy, że gracze się na ciebie uwzięli za sprawą samych reportów. Jednak zdążyłem dojść już do pewnych wniosków. Wczoraj zostałaś wyrzucona z serwera za to, że wysyłasz fake reporty, byleby ktoś tylko dostał karę? Wyzywasz od frajerów, bo zgłosiłem Sara porzucony samochód na chodniku? Nadużywasz klaksonu na kosiarkach? Taranujesz na kutrach mimo, że nawet nie wiedziałaś, kto tak naprawdę nim płynie? Już nie ściemniaj, że z tobą pływałem. Teraz zgrywasz ofiarę i mówisz, że dziewczyny tutaj są gnębione. Tak się składa, że poznałem dużo dziewczyn i żadna nie ma takich problemów jak ty.
Pierwsze aż wyrzucili mnie z serwera, a na ciebie cały czas są raporty i na twoich kolegów z czatu i admini je przyjmują. Wymyśliłeś sobie jakiś taran z kutrami, którymi ja z tobą pływałam tydzień temu albo 2 tygodnie temu i dopiero teraz wrzucasz wymyślone skargi na mnie. Ja na serwerze jestem uczciwa i spokojna i nie zaczepiam ludzi na czacie i w grze w porównaniu do ciebie. Piszesz skargi za nic, a ja nie piszę żadnych skarg na nikogo, tylko wysyłam raporty. Jak ktoś przegina i nie gra zgodnie z regulaminem, pomagam adminom pilnować porządku, a ty nie.
Dodam tylko, że raport został wysłany w tej sprawie wcześniej, lecz nikt się tym nie zajął.
Dodam jeszcze tylko, że dawałam ci kluczyki do mojego elegii, kiedyś pływaliśmy na kutrach, bo pisałeś do mnie, a jak mnie prowokowałeś dziś tą Sarą, że zadzwoniłeś, żeby zabrali samochód, to napisałam na ciebie frajerze, ale Dostałam za to warna i na nikogo więcej tak nie piszę, bo jestem spokojna i a ty wymyślasz na mnie fikcyjne opowieści tutaj i odpowiadam ostatni raz tu, bo nie chce mi się czytać, co wymyślasz tutaj cały czas na mnie. I to wy ty tak samo wyzywacie mnie cały czas czacie od 60 i że sprzedaję się do adminów, a ja raz napisałam, dostałam warna i ty napisałeś na mnie skargę. Jak ja bym chciała pisać skargi na wszystkich, to byście już dawno bany mieli. Nie mów tak i nie wymyślaj, zgadaliście się na Discordzie i piszecie tutaj na mnie fikcyjne rzeczy. Ja nikomu nie przeszkadzam na tym serwerze, tylko dziwnym trafem wam, a jak piszę raporty, to na pewno nie bez powodu, bo to wy wyzywacie mnie, że się sprzedaję do adminów cały czas, bo jak prowokujecie i wyzywacie, to piszę raporty, a wy macie pretensje, bo jesteście karani. Moje raporty zawsze są przyjmowane, bo nie są bez powodu. Chcę zaznaczyć, że dużo adminów się ze mną zgadza, tylko wy się nie zgadzacie, bo ja pomagam pilnować porządku adminom i to dla was jest niewygodne, dlatego wymyślacie na mnie tą skargę. Wy psujecie społeczność tego serwera, bo ze wszystkich się naśmiewacie i komentujecie wszystko i wyzywacie i wiecie o tym doskonale. I admini też wiedzą, bo zawsze przyjmują raporty ode mnie i zawsze dostajecie warny. Jestem dla was osobą, która pomaga utrzymać porządek na tym serwerze, dlatego wymyślacie skargę na mnie fikcyjną, bo wasz kolega Kodak też dzisiaj już dostał muta na 2 dni, bo mnie wyzywał i wy też to robicie. Dlatego to dla was jest niekomfortowe, bo nie możecie swobodnie wyzywać innych, prowokować i być bezkarnym. Nie chcę ci się pisać, bo nie masz dowodów żadnych na mnie, bo jestem niewinna. To wy zaśmiecacie ten serwer i ja skończyłam z wami rozmowę, bo nie będę zniżać się do waszego poziomu.
Przedstawione dowody nie dają podstaw do nałożenia kary z powodu niewidocznego niku gracza na jedynym screenie ukazującym taran kutrem. W związku z nieodpowiednim wyrażaniem się na czacie lokalnym, gracz został w dniu dzisiejszym ukarany już karą ostrzeżenia. W związku z tym niemożliwym jest ukaranie gracza drugi raz za ten sam czyn. Skargę odrzucam.